A, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, mamy piątek, piąteczek, piątunio, proszę Państwa, zaraz zagramy sobie Rapida, czyli szachy szybkie dziesięć plus zero na portalu Lichess. Jesteśmy na Lichessie, nie żyjemy w stresie, mam bierki koloru czarnego i jadę obroną sycylijską E cztery C pięć. Rywal gra pryncypialnie, spodziewam się do czwórki, w porządku, żadne spóźnione, opóźnione łapiny. Aha, prawdopodobnie skoczek C trzy i wybieramy wariant, niech będzie to Mieczysław Najdorf. Miecio, o, goniec C dwa, jest taka linia, dosyć, dosyć dobra linia. Wyprowadzimy gońce, zrolujemy, hetman C siedem, skoczek B D siedem, wieża na C, B pięć, B cztery i poszukamy, nie wiem czego, no jakiejś, kurczę, jakichś szans, szczęścia, radości, spełnienia, czegokolwiek. Dobra, podwiązał, podwiązał, dobrze to pole się broni. Tak, walnięcie, walnięcie, skoczek B D siedem w sumie mogłem też uwzględnić, a w sumie zawsze mogę, żeby odbić to ewentualnie skokiem. A hetman C siedem lubi sobie wejść do gry. Tak, tak, tak. A plan dosyć prosty. Gram Najdorfa, wierzę, że to rozwija. Gra Naj... Przepraszam, gra Najdorfa rozwija. Ja w to wierzę. A i teraz tak, tu, tu, tu i nie boję się strzałów na D sześć. Czasami skoczek się tu wybiera. Oczywiście po walnięciu będzie presja dodatkowa tutaj, a w razie tego wybijam. Na F cztery nie trzeba reagować w żaden sposób. Wieża na C, no i zaraz B cztery. Jeśli T to T. No, rywal gra standardowo, zroszował krótko i gra F cztery. Jasne, że tak. Mamy dużo czasu, więc spokojnie, spokojnie, jest czas. Hmm. No podważyć tego i walnąć tutaj, to byłoby marzenie. Zobaczymy. Z roszadą w Najdorfie nie trzeba się aż tak śpieszyć. Aż tak nie trzeba się śpieszyć. I teraz tak, są dwie opcje. Skok wydaje się być rozsądny, on zostaje izolakiem, chociaż ja wtedy też. Zbicie pionkiem, co to zmienia? Otwiera mu linię, ale ja wtedy jestem za słabym pionkiem, ale to też otwiera gońca, więc tutaj kurde balans, nie wiem czym to zabić. Co będzie lepsze, pion czy skok? Skok, on będzie mógł przyjść na C cztery, on jest dobry na C cztery. Eee, pionkiem, pionkiem, pionkiem. Tu walnę, będę miał izolaka, on też, ale skoczek rozegrany. Walnę tu, otworzę gońca. Korci mnie, żeby zabić to skoczkiem. Dobry skok nie, nie może być wydupcony. Wydaje mi się, że to jest... Wydaje mi się, że to jest dobre, chociaż po tym będzie groziło to i to i wygranie pionka, ale zawsze mogę wieżą przyjść gdzieś na, na czas. A jak wieża tu, to już jest groźba, nie?
Hmm. Gdzie mój plan? Gdzie jest B cztery? Gdzie są flagi? Kurde, balans. To jest jego rok urodzenia? W ogóle strolujemy go trochę? <laughs> To dam mu piętnaście sekund. Chłop, chłop ma teraz... What? Jak to? <laughs> Dlaczego? Nie ma sprawy, mordeczko. Nie, no hetman źle stoi ewidentnie. Znaczy nie, nieźle stoi. Myślałem, że tu się coś, coś otwarte jest, ale nie jest. Eee, no to dawaj napad na tego hecia. Dawaj napad na tego hecia. Typowy plan skoczka przez E pięć, A pięć na C cztery wstawiamy często w, w podobnych strukturach. Mm, I teraz tempo na wieżę jest spoko. Tempo na pionka też jest spoko. W razie tu mogę nawet się zderoszować. Wydaje się to być całkiem sensowną pozą. Wszystko. Tylko że tak, tak, w porządku. Tak zagram, bo mogę. E, grozi tutaj. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. Wiadomo, że ten pion może być słaby. No ale jestem z parą gońców. Taką całkiem sympatyczną parą gońców. E, słaby pion, na którego będę naciskał czym prędzej. Czekaj, czekaj. Hmm. Szkoda tego wariata. No nie wiem, czy nie odejść czasami. Może goniec był lepszy jednak? Bo teraz to już można, wiesz, gdybać, nie? No dobrze. Czy są tu jakieś taktyki? Nie, no nie, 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 nie chcę pozwolić na to. Szkoda gońca, tu zagram. Tylko nie wiem, czy to nie wchodzi jakieś sztuczki później. Nie, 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 wszystko się trzyma. Oczywiście yy, też zastanawiam się, czy bicie pionkiem nie było bardziej uzasadnione, bo teraz ten pion jest celem, a mogłem po prostu mieć zdrowszą strukturę. Natomiast postawiłem na aktywny skoczka, a łykając parę gońców. What did you say? Nothing. Nothing. E, dobra, <clears throat> tak to wygląda. Hetman broni tu. No, ja wiem, to jest groźne. Mm. To jest groźne. Ja chyba nie mogę go tolerować. Kurczaki, no muszę to wybić, prawdopodobnie. Mogę dać szacha jeszcze. Wtedy tu. Czy on chce to wziąć? Ja to muszę zabić niestety. Muszę to niestety zabić. Teraz pytanie, czym on to walnie? Czekaj, ja tu nie biorę na koniec po prostu tego. Tylko ja już się ostatnio tak nadziałem z polu przywarskim, koleżką serdecznym. Ja tutaj łasiłem się na pionki, tak, pionkiem zabiję.
Dobra, trzeba włączyć pozostałe figury do gry. No i tym samym mam... Aha. No ale tu, to tu. To nie, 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 nie wiem, czy to takie było dobre. Wybicie tutaj nie, nie może być optymalne dla niego. No to porażka moja tutaj rozgrywa się. Moja porażka się rozgrywa. Tiu, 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 bang! Oczywiście jego ataki mogą polegać później na tym, ale I don't give a shit. Yep. Wymiana, wymiana hetmanów od ręki. No bo to może być groźne. A... No teraz to ja mam lepszą strukturę ze względu na to pytanko, czy ja chcę wymieniać hetmany. Wieżówka będzie trudna, ale z drugiej strony wydaje mi się, że lepsza dla mnie. No bo klarowny cel, pion na C dwa słabiutki, podciągam wieżę z F na C i jadę. Super Marian. Eee, czemu on się zastanawia? Chyba musiał. Pionek będzie wiecznie słaby, tego się nie boję, to nawet mogę oddać. Znaczy mogę się wymienić. Hmm, może nawet tak zagram, jak czas pozwoli. On będzie musiał pasywnie stać, żeby tu bronić. Zawsze mam kolejny cel do ataku. Jest dobrze, jest dobrze. Pytanie, ile on jest fizycznie w, sta- w stanie razy to bronić? No pewnie dostatecznie. Niemniej jednak. No i B pięć grozi. Ze względu na wiszącą wieżę. A trzy. Hmm. No, on ma tutaj jakieś cele. Czy to wystarczy? No, yy, na poziomie arcymistrzowskim na poziomie arcymistrzowskim ktoś by powiedział, nic nie ryzykujesz czarnymi, masz remis. Okej, okej, dzięki. Nie możesz zbić. Uprościmy to. Znaczy ja ogólnie będę dociskał. Dociski, dociski. Wieża F C, wieża F C. Eee, tu nie chcemy, bo to zawsze będzie tego króla. No proszę pana, no to fajnie jak tak. No to pionka na pewno wygrywam teraz. No taki wolniak to jest, o, wie pan. Na dwoje babka wie pan. Fajny wolniak. Bierę go. Bierę go w ciemno. Łubu-dubu. Tak. Właśnie dużo, dużo, dużo słabości. Może mógł, mógł mi trochę namieszać ruchem F sześć wcześniej. No trzeba to walnąć, znaczy trzeba. No walniemy to. Nawet jeśli on będzie zainteresowany trzykrotnym atakiem na tego gościa, to ja zawsze się zainteresuję innymi, kolejnymi pionczewskimi. Problem jest oczywiście, no na razie to nie grozi. Zagram tu, żeby mieć furtkę, tym samym nie dopuścić do jakiejś właśnie F sześć. Zainteresuję się słabymi pionami tutaj. On teraz grozi zabiciem. Jasne, że tak, tylko że to jest czek, panie dzieju.
No, nie najlepiej rozegrana wieżówka ze strony rywala. Akurat tu mi się pofarciło. Życie. Życie. Oczywiście on tu odbije. Bang! Bang, bang. Mogę dać szacha nawet. Uniknąć wymiany wież, bo po co miałbym wymieniać wieże? Niech one hulają. Niech to wszystko hula. Trzeba uważać na słabiaczka, więc warto może go pobronić zawczasu. Mhm. Tempo. Yy, jedyne, czym on może teraz mi grozić, to przyjściem wieżami na dwójkę, na siódemkę, przepraszam. Mhm. Może, no. Może grozić. Może po jednej z wież by wypadało wymienić. Może by wypadało wymienić po, wypadało wymienić po jednej z wież. Tu mi walnie zaraz. Chociaż z drugiej mańki. Jak ja tu, on check, ja tu, on check, ja tu. Się wszystko skonsolidowszy, wawszy, wywszy. Tylko czekaj, no bo jak on mi przyjdzie tu, no, no to, to już nie mam jak bronić tu, więc... Tak, pomyśl, pomyślmy agresywnie, a nie jak fajki. W porządku. Czy to jest jakaś groźba? No, on przyjdzie tu, ja nie mam jak bronić? No jak nie mam jak bronić? Wszystko, wszystko się trzyma. Dobra, jadę tym pionem. Pion z H cztery do przodu. Ta wieża jest nieaktywna. Moje rozhulane jak te świry. Pion więcej to nie jest wiele w takiej wieżówce, chociaż tu są kolejne cele. Nie czuję, jak rymuje. To jest to. E, to. Dobra. Furtka się zrobiwszy. Hmm, teraz tak. Król źle stoja, więc to jedyny ruch to tu. I nie no, to będzie słabe, bo ten pion będzie, znaczy w sensie ten pion będzie słaby sam w sobie. Jasne, że tak. Tak mógł, to ja tu. I chyba tak zagram prostolinijnie. Trzeba uważać na to, bo jak to przyjdzie, to będę miał kłopoty. Tylko to też dużo temp, nie? A z drugiej strony król jest wide open. A wide open... Wydaje mi się, że to jest do zrealizowania. Dave z Ameryki, oglądacie ten kanał? <laughs> Gościu jest zabawny. Nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie, że w angielskim nie mówimy ok. Ok nie znaczy dobrze. Obiad był ok. <laughs> Ja uwielbiam typa, nie? Obiad był ok. Dobra, ja wiem, co chcesz.
A mogę tak... No bo jakby... No, on ma dwa ruchy do tego, ale spokojnie, bo ja wtedy mam coś takiego. A, tam. No, coś, coś, coś za coś, wiadomo jak jest. O, broni, jasne. Broń. Broń. Ale ja tu i tu, ja będę cię cisnął, musisz stać pasywnie. Pytanie, czy ja mogę to jeszcze zrealizować w jakiś fajny sposób. Podejść knur, knurem, knurem, a tiu tiu. O, oczywiście trzeba uważać zawsze na taki strzał z mańki tej, chociaż zawsze będzie to bang. Nie, no to musi być dobre. To musi być dobre. A, jeszcze piętnaście sekund dla chłopiny. Niech myśli, niech coś ma. Proszę bardzo. No jasne, że tak. Jasne, że tak. Odcinasz mnie tu. <clears throat> No mój król jest w klatce. To, to mi się akurat nie podoba. Ale, ale, ale. Czy ta wieża musi tu stać właściwie? Nie, no to bez sens jest. Ja gram nią tu i tu i tu i. A, tu nią gram. Ja ją wrzucę tutaj. I teraz tu jest mój cel do ataku ko- ko- konkretny. Najpierw tu prze- przeatakujmy i on nie ma jak bronić tego pionka chyba. Za dużo słabości. Za aktywne wieże. No, jest dobrze. Jest w porządku. Wiadomo, że to mogą być groźby, ale to wiesz. Powoli. Jakby mi się udało tu wtrąbić wieżami, no to byłoby krucho. A, tiu, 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 tiu i tiu na końcu. No dobra, dobra, dobra. Nie jest takie, nie jest takie głupie. No kombinuję, kombinuję. Ciekawe, czy da mi sekundy. Pęk, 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 pęk. I ten wolniak może być taki niefajny. Hmm. Tu też nie mogę nic uruchamiać. Ha! Tak się zniecam. A jak będziesz bronił tutaj? Powiedz mi. No to jest pion na pewno wymagający protekcji. To i to. No to tu gram, nie? Znaczy nie, no teraz to tu jest strzał. Teraz to chyba z szachem w ogóle wchodzę. No nie, no panie kolego. W tej chwili... Teraz już jest wygrana, wygrana sto procent. sto procent. Grozi tu i tu i tu i, więc trzeba zbić, zbić, zbić. E, chyba walniemy to wieżą z szachem. Jest dobrze. Jeszcze piętnaście sekund dla typa. A co? O, nie byłbym taki skorek, jakbym miał przegraną pozycję do rozdawania sekund. Mhm. Dobra, męczysz bułę, ale to, to jest, to spoko. To spoko. Męczysz bułę i, i fair enough. Tu to wróci.
W sensie... Ja to zbiję po prostu. Ja to po prostu zbiję. I w tej chwili napadnę tutaj. To jest nie do obrony pion. On szach, ja tu. No, chyba tak. Tu to tu. Tu to tu, ja to tu, ty tu, ja tu. Jest dobrze. Wymęczona wieżuwen-, wieżuwencja. O, niech będzie, niech będzie. W życiu przeczytałem dwie książki. Co to było? Poczytaj mi, mamo. Jedna z nich to Ojciec Chrzestny. Gdybyś ją przeczytał, to wiedziałbyś, że rozwój to nie wszystko, że przewaga to nie tylko materiał, że król nie zawsze musi być zroszowany, a skoczek na bandzie nie zawsze jest zły. Dobra, on poddał. No i słusznie, no bo to jest po ptokach. Zobaczmy analizę. Analiza. Czy ktoś ma koleżankę Lisę? Lisa? Zapraszamy do mikrofonu. E, teraz tak. Jakieś błędy się pojawiły w końcówce. No nie, ja myślałem, że będzie sto procent dokładności. sto procent dokładności, niestety. osiemdziesiąt osiem procent dokładności. osiemdziesiąt osiem procent dokładności. I ktoś mówił, że czeską, że, że Lichess zawyża dokładność. Zaraz to sprawdzimy. Tylko przyjrzymy się partii. Um, tu wszystko było w porządku. Uh, Hetman D dwa rzekomo jest niedokładny. F cztery od razu mógł grać. No dobra, w porządku. E, tu F cztery, ruch ok. I to nie jest dobre, pione było lepsze po prostu. Już mam minus jeden, znaczy w sensie już przewaga jednego. Mm, tu było ok. I skoczek i goniec D siedem jest lipą, lipą totalną. Trzeba było grać H sześć, wyjaśniać. Nawet tu oddać, ale no to przy zdrowych zmysłach tak tego... Kurczę, a i tak musiałbym oddać gońca, przecież to w sumie logiczne, nie? No bo nie chciałem, żeby mi walnął na E siedem. I to bicie jest okej, rzekomo. Aha, mógł skoczkiem grać na D pięć, co było, okazuje się nieco lepsze. To niedobre jest. A co było lepsiejsze tutaj w takim razie? Tak na szybko, ta pseudoanaliza F D. Aha, atakować hetmana i później może walnąć na C trzy. Mm. I tutaj pozwolił mi na wymianę hetmanów i to koło równe jest, chociaż wydawało mi się, że... No tak, to chyba nie było zbyt, zbyt mądre. Może wieżą szukać aktywności? Aha, i po prostu zainteresować się być może F sześć, zainteresować się może tym słabym pionem. Pozwolił na to, można było jeszcze przepchać, ale i tak bym na niego napadł. No i tu jest wygrana, wygrana wieżóweczka. A, i tu były same najlepsze posunięcia. No jak najlepsze posunięcia, no jak najlepsze posunięcia. Tu, tu, tu. Totalnie wieża G dwa. Zasłona. A!
Prosta realizacja, chłopaku. Była. Ale tutaj dużo jakoś chyba nie wypuściłem. Chociaż. Tak, wydawało się, że za dużo po prostu słabych punktów ma. To było niedobre. To niedobre jest. Wieża cztery jest totalnie lepsza. Może tam była. Wieża C. I teraz on mógł wieża C osiem zagrać. Aha, grozić tutaj, więc musiałbym tak. I on pewnie tiu. A, dobra. Jeszcze miał kontrę, ale nie, nie, nie zobaczył. Te wieżówki wredne. Kurde, balans. No to patrzcie. Mówiliście, YouTube otwarty. Mówiliście, że udostępnianie eksport, czekaj, pęc, pęc, że na, na Chesscomie, e, Chesscomy, cyk, cyk, że jest inna dokładność. Zaraz zobaczymy. No i na Chesscomie jest zupełnie inna dokładność. O kurde, balans. Tu mam siedemdziesiąt siedem przecinek dziewięć, tam miałem osiemdziesiąt osiem? dziesięć procent różnicy dokładności między tymi portalami? Bardzo dokładnie grasz, stary. Ale na Lichessie czy na Chesscomie? Na Pornhubie, byku. Dwa wspaniałe ruchy. Dobra, bawcie się dobrze. Miłego weekendu, trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie.